Witam. Znowu sześć sekund. On zaczyna od sześciu sekund. Przy trzecim live będzie sześć, sześć, sześć. Witam ponownie. Robimy test tego, tym razem połączenia internetowego numer dwa, numer trzy. I zobaczymy, czy live się zapisze. Jakoś, nie wiem, jest, mam ambiwalentne uczucia co do tych live'ów, ale, ale spróbujemy zrobić. Yy, spróbujemy zrobić live z tego internetu, który mam tutaj, bo ten poprzedni leciał z telefonu, dlatego się zapisał prawdopodobnie niedobrze. Yy. I nie damy się żadnym ciemnym siłom i ciemnym mocom. Zrobimy sobie kartę dnia. Nie było dzisiaj karty dnia. Jest późno, bo jest koniec dnia, yy, ale, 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 ale karta dnia mogłaby być. Jeżeli to będzie ósemka mieczy, to będzie ewidentnie karta dnia, bo ona wypadła dzisiaj trzy razy, ale mam nadzieję, że nie, bo już czytałam o niej trzy razy, więc jakby nie ma to sensu. Szybciutka, szybciutka karta dnia. Zrobimy takiego szybciutkiego tego live'a, żeby po prostu naprawdę szybko. Czas, jakby pośpiech jest złym doradcą, ale czasami się trzeba spieszyć, zanim zerwie połączenie. Okej. Karta na wieczór. Karta na wieczór. Karta na wieczór. Karta na wieczór. Jaki będzie ten wieczór? Piękna karta. Jest to rydwan. Szybki wieczór. Wszystko się zgadza. Szybko, szybko, szybko. Czasem się trzeba spieszyć. Wróżka Sikora mówi o pośpiechu i wypada rydwan. Jeżeli ktoś się jeszcze zastanawia, czy moje wróżby się sprawdzają i czy mają sens, to jest odpowiedź. Mówię o czymś i wypada rydwan, czyli karta pośpiechu, prędkości. Is represented.